Powtórzę sobie raz jeszcze, obojętnie co byśmy nie powiedzieli w temacie wojny ukraińskiej, ukraińsko-rosyjskiej, co nie jest zgodne z oczekiwaniem mainstreamu, to jest złe. Tak więc obojętnie co byśmy my we dwójkę tutaj nie powiedzieli, obojętnie o czym byśmy nie dyskutowali, obojętnie o czym Państwo by nie dyskutowali na swoich forach społecznościowych, jeżeli jest to niezgodne z wolą mainstreamu, to jest to złe. Państwo z automatu stajecie się ruskimi onucami, przyjaciółmi Putina i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zresztą to jest nie tylko specyfika obecnie, specyfika polska. Widzicie Państwo, iż filharmonie przestają grać kompozycje rosyjskie. Powinniśmy właściwie to wyrzucić musztardę rosyjską z lodówki. Śpiewaczka operowa Anna Nechrebenko jako przyjaciółka Putina zostaje zwolniona z opery chyba monachijskiej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli Rosja całkowicie, totalnie jest nacenzurowana. I to już jest przegięcie, gdyż no, nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. Powiem Państwu jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Przed chwileczką ja trafiłem, ale to już widziałem, to już chyba wczoraj, trafiłem w sieci na to, że Polska Akademia Nauk nakazała jednej ze szkół odwołanie, już Państwu czytam dokładnie. Polska Akademia Nauk kazała, nie kazała, ale wezwała do odwołania konkursu szkolnego Wołyń Pamięć Pokoleń. W świetle agresji rosyjskiej na Ukrainę wnioskuję w imieniu Komitetu Nauk Historycznej Polskiej Akademii Nauk, by organizatorzy przerwali konkurs, korzystając z punktu 12 regulaminu. Priorytetem polskich uczniów, nauczycieli, rodziców, całego społeczeństwa stało się obecnie udzielanie moralnego i materialnego wsparcia Ukraińcom walczącym z najeźdźcą, a także uchodźcom szukającym schronienia w naszym kraju. Są wśród nich uczniowie dołączający często po traumatycznych przeżyciach do zespołów klasowych w polskich szkołach. Wracanie w tym momencie do pamięci o krzywdach z przeszłości nie ułatwi ani ukraińskim, ani polskim uczniom zmierzenia się z nowymi wyzwaniami i to podpisał profesor doktor habilitowany Tomasz Szram, przewodniczący Komitetu Historycznego PAN. No jeżeli to nie jest fake, to to jest przerażające, ale taką retorykę, szanowni państwo, mamy.